Do oglądania specjalnego odcinka Faktów Czwórki zaprasza Wojciech Saduch. W odcinku pokażemy skróty z pikniku, który odbył się przy naszej szkole. Pani dyrektor przywitała gości i przekazała informacje na temat przebiegu imprezy.
To już taka nasza świecka tradycja. Można by sparafrazować Stanisława Tyma z kultowego Misia w odniesieniu do odbywającego się już po raz piąty jesiennego pikniku rodzinnego w Szkole Podstawowej numer cztery w Oświęcimiu. Cieszy się on niesłabnącym zainteresowaniem, a nawet przyciąga coraz większą liczbę rodziców i ich pociech, które pierwszego września przekraczają progi tej liczącej się w naszym środowisku placówki oświatowej.
Piknik otwarły ośmiorniczki. Zobaczmy, jak to wyglądało.
Były to pokazy ratownictwa wodnego w wykonaniu grupy ratowników działających na basenie jako sekcja Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Demonstrowano, jak wygląda pomoc z zastosowaniem sprzętu ratowniczego podczas zagrożenia utonięciem. Pokazano także udzielania pierwszej pomocy poszkodowanym. Pokazy cieszyły się dużym zainteresowaniem. Po ich zakończeniu wszyscy mieli okazję do ćwiczeń z ratownictwa i poszerzania wiadomości z tego zakresu.
Ważnym wydarzeniem było otwarcie placu zabaw.
Wszystkich już witałam, jeszcze raz to serdecznie czynię. Natomiast chcę, wśród nas mamy gości, chcę powitać bardzo, bardzo serdecznie zastępcę prezydenta miasta, panią Marię Pędrak, panią dyrektor Zarządu Szkół i Przedszkoli Barbarę Rokowską i pana radnego z Komisji Oświaty, Kultury, Sportu i Rekreacji, pana Góralczyka Adama. Chcę powiedzieć, że spotykamy się dzisiaj z trzech powodów. Z powodu naszego święta radosnego, pikniku, który zawsze co roku organizujemy. Z powodu otrzymania przez szkołę certyfikatu szkoły promującej bezpieczeństwo. Jedyna szkoła w powiecie, szkoła podstawowa numer cztery, bo, bo gimnazja mają, ale my jako szkoła podstawowa jedyna. I oczywiście najważniejsze dla Was i dla nas otwarcie placu zabaw. Myślę, że należą się wielkie podziękowania tutaj na ręce pani prezydent, Rady Miasta i Zarządu. Składamy wielkie podziękowania za ten cudny plac zabaw. Moi drodzy, poprosimy teraz panią prezydent o, o uroczyste odsłoń, otwarcie placu zabaw. Pani dyrektor też zapraszam.
Otwarciem tego pięknego placu zabaw, który mieści się na terenie naszej szkoły, dokonali zaproszeni goście w osobach wiceprezydenta miasta Oświęcimia, pani Marii Pendrak, dyrektora Zarządu Szkół i Przedszkoli, pani Barbary Rokowskiej, radnego pana Adama Góralczyka oraz dyrektora szkoły pani Joanny Kuźmy. Z placu zabaw będą korzystać uczniowie szkoły, świetlicy oraz przedszkola. Od godziny szesnastej jest on udostępniony dla wszystkich dzieci. Po ceremonii otwarcia szkolny zespół artystyczny Dosido wykonał taniec irlandzki.
Kolejnym punktem programu był bieg pod hasłem Biegaj razem z nami.
To już piąta edycja naszego biegu. W tym roku uatrakcyjnili go zaproszeni goście z klubu biegacza Zadyszka. Głównym celem klubu jest propagowanie biegania jako formy ruchu oraz popularyzowanie rekreacji fizycznej. Prezesem klubu jest Andrzej Obstarczyk, który wraz z sześcioosobowym składem i flagami klubowymi prezentowali swój klub. Tradycyjnie bieg cieszył się dużym zainteresowaniem. Wzięło w nim udział dwustu pięćdziesięciu uczestników. Byli to uczniowie naszej szkoły, absolwenci, rodzice i nauczyciele. Ten bieg ma na celu popularyzowanie biegania i wszyscy są tu zwycięzcami. Maksymalnie można było zrobić cztery okrążenia ulicami wokół szkoły. Wszystkim uczestnikom zostaną rozdane dyplomy w późniejszym terminie. Po zakończonym biegu każdy otrzymał soczek ufundowany przez Radę Osiedla Północ, za co im bardzo dziękujemy. Nad przebiegiem biegu czuwali nauczyciele wychowania fizycznego, uczniowski klub sportowy sekcji lekkiej atletyki Polfin, a trasę obstawiali harcerze, którzy dbali o bezpieczeństwo w czasie biegu. Mamy nadzieję, że bieg ten stanie się tradycją i będzie przyciągał coraz większą ilość uczestników.
Podczas pikniku dużym zainteresowaniem cieszyli się motocykliści i Indianie.
Motocyklistami byli uczniowie i absolwenci Zespołu Szkół Towarzystwa Salezjańskiego, którzy zaprezentowali swoje umiejętności podczas jazdy. U Indian można było poćwiczyć strzelanie z łuku, obejrzeć ich tradycyjne stroje, a także zostać pomalowanym w indiańskie barwy. Zorganizowano również zabawy w przeciąganie liny, łowienie węży i kaczuszek. Na pamiątkę można było zrobić sobie zdjęcie i kupić indiański amulet.
Na imprezie pojawili się redaktorzy portalu Oświęcim Online, reprezentujący również telewizję regionalną Vectra. Ekipa nagrywała swój program, ale jednocześnie interesowała się naszą szkolną telewizją.
Cieszymy się, że naszym piknikiem zainteresowały się oświęcimskie media. Nagrany przez nich materiał będziemy mogli oglądać niebawem na portalu. Przeprowadzili oni także wywiad z kołem redakcyjnym Faktów Czwórki.
Po rozmowie z dziennikarzami oświęcimskiej telewizji rozpoczęliśmy nagrywanie materiału do setnego, jubileuszowego odcinka Faktów Czwórki, który okaże się niebawem.
W czasie pikniku można było zobaczyć, jak nasi redaktorzy nagrywają materiał do setnego odcinka Faktów Czwórki. W tym odcinku pokażemy migawki z naszej dotychczasowej działalności. W czasie nagrania odwiedziła nas Ania Orłoś, nasza pierwsza prezenterka.
Na pikniku każdy mógł się poczęstować grochówką, kiełbasą z grilla i domowym ciastem. Tworzyła się też duża kolejka do waty cukrowej.
Dziękujemy wszystkim rodzicom za pyszne ciasta, paniom kucharkom za świetną grochówkę, panu Mikoszowi i rodzicom Zuzi Krawczyk za grillowanie, panu Tadeuszowi Kasperczykowi za pieczywo i pączki, a panu Maciejowi Szlagonowi z Zakładów Mięsnych w Andrychowie za wspaniałe kiełbaski.
Świetnie bawiliśmy się podczas karaoke i wiele frajdy dały nam tańce irlandzkie oraz inne zabawy taneczne.
Na zakończenie pani dyrektor podziękowała wszystkim organizatorom pikniku.
Chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim, wszystkim pracownikom szkoły za cudny piknik, za wspaniałe przygotowanie, za świetną zabawę. Myślę, że będę wyrazicielką wszystkich dzieci, opinii wszystkich dzieci, które tutaj były dzisiaj. Dziękuję.
Odcinek specjalny Faktów Czwórki prowadził Wojciech Sadło.